Na dzisiejszym odcinku zagramy tryb Random Speed Battles, czyli tryb, który tak naprawdę bardzo lubię. No może nie dokładnie Random Speed Battles, tylko po prostu lubię wszystko tak naprawdę, co jest połączone z trybem random, bo to jest moim zdaniem ciekawe. Dajcie znać w komentarzu, czy dla was też. A tak w ogóle to witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles dwa na moim kanale. Na samym wstępie z góry dziękuję każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pod tym filmem pozytywną ocenę. Przypominam również o kodziku O J C w sklepie Bloons Tower Defense sześć oraz Bloons Tower Defense Battles dwa. Dzięki każdej osobie, która ten kodzik wpisze. Zajrzyjmy sobie, jak wygląda mój progres na sezon pasie. Oj, no jest ciężko, jest ciężko. W ogóle ostatni odcinek z Bloons Tower Defense Battles dwa na moim kanale był, jeżeli dobrze kojarzę, jakieś dziesięć dni temu, więc muszę popracować nad tym, żeby odcinki z tej gierki pojawiały się częściej, bo tak sobie pomyślałem, że jeżeli ktoś akurat tę gierkę ogląda tylko u mnie na kanale, no to raz na dziesięć dni to trochę rzadko, więc <laughs> będę starał się, żeby te materiały pojawiały się odrobinę częściej. Okej, Quincy, spoko, ja akceptuję mapka mm, Oasis, czyli mamy, e, czyli mamy oazę, mm, mamy Saba, mamy samolot i mamy inżyniera. Okej, okay. Chyba spróbowałbym tu zacząć od samolotu. Wydaje mi się, że na tej mapce da się postawić całkiem fajnie samolot, tak żeby, wiecie, żeby większość baloników po prostu, przynajmniej na początkowym etapie gry, nie była w stanie się przedostać. Mm, ogólnie tryb random jest, tak jak już wspomniałem, tryby random ja bardzo, bardzo lubię, bo właśnie jest okazja pogrania czymś innym niż gramy zazwyczaj. Czy rozpoczynanie od samolotu to będzie dobry pomysł? Trochę się tego boję, powiem wam, trochę się tego boję, ale zaczniemy od samolotu. Wydaje mi się, że powinienem postawić samolot w taki sposób, żeby to kółko idealnie przecinało mi tutaj, nie? Te, te drzewka, wiecie, o co chodzi. Natomiast widzę, że, no nie wiem, na razie bronimy. E, a, ogóle, w ogóle, o co chodzi w tym trybie, który gramy? E, random quad, no to wiadomo, randomowe wieżyczki, takie same ja i przeciwnik, ale dodatkowo poza tymi e, randomowymi wieżyczkami, no i teraz pytanie, dobra, ja pójdę, o, i mamy z głowy. Poradzimy sobie na to bez, e, bez problemu. E, poza randomowymi wieżyczkami to jest również, e, ten tryb nazywa się Speedy e, Random Quad, czy jakoś tak, e, nie, Random Speed Battles, okej. Random Speed Battles, czyli poza randomowymi, randomowymi wieżyczkami, takimi samymi, jak już wspomniałem, e, takie same dostaję ja oraz przeciwnik. Mogliby, chyba już kiedyś o tym mówiłem, mogliby wprowadzić kiedyś taki tryb, że e, wiecie, że wieżyczki byłyby randomowe, ale inne dostawałbym ja, inne przeciwnik. Tylko to mogłoby być mocno niesprawiedliwe, bo przeciwnik mógłby po prostu dostać dużo lepszy zestaw wieżyczek i wtedy automatycznie gierka byłaby w sumie skazana na niepowodzenie. Natomiast no, myślę, że na pewno byłoby to dosyć ciekawe.
E, tryb speed, no to oczywiście możemy was wysyłać, zresztą tu sobie nawet można zobaczyć, jakie są zasady. Wszystkie balony można wysyłać jedną rundę wcześniej oraz wszystkie balony, zarówno te, które wysyłamy, jak i te, które normalnie gierka na nas wysyła, poruszają się po prostu szybciej. Więc jest to tryb, na którym macie odrobinę mniej czasu na reakcję. E, no i w sumie to tyle, odrobinę mniej czasu na reakcję, szybciej można wysyłać potężniejsze rushe, nie ma żadnego boosta, jeśli chodzi, chociaż nie, wiem, na trybie speed szybciej się dostaje ten przychód tutaj, więc generalnie dość mocno opłaca się grać Eco na trybie speed, tak mi się wydaje, bo no tak jak mówię, całkiem, całkiem szybko dostaje się ten, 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 ten przychód. Dobra, czy on nie przegrywa w tym momencie? Ja sobie po prostu zboostuję, chociaż wydaje mi się, że przez, e, al, przez tego, przez inżyniera raczej się nie przedostanę, ale w sumie, znaczy wydaje mi się, żebym się może przedostał, gdyby nie to, że przestałem wysyłać na moment. Tak mi się wydaje. Mój plan na tę gierkę jest taki, bo oczywiście o czym musimy pomyśleć teraz gdzieś tam e, w najbliższej e, przyszłości, to jest tak. E, fiolety e, i obrona na, w następnej kolejności na kamo fiolety, więc mój pomysł to jest zbudowanie Bloon Trapa na fiolety, natomiast na kamo fiolety zdążę do tego momentu zbudować, czyli do rundy dwunastej powinienem zdążyć zbudować Saba ulepszonego na trzeci górny tier, czyli oczywiście pod zdejmowanie kamo i wtedy wiecie, Bloon Trap ma zastosowanie od razu na kamo balony również, więc tak, tak sobie to na początku wymyśliłem. On widzę ma łódki ulepszone pod dolne drzewko, to jest dolny trzeci tier. Nie mam pojęcia na jak długo, szczerze to właśnie totalnie nie wiem, na jak długo wystarczy um, coś takiego. Czy ja chcę iść pod Destruction? W tym momencie chyba nie potrzebuję ekstra damage'a dla mobów. Możemy sobie na razie przestawić Bloon Trapa i to też zrobię. W tym momencie póki co sobie Bloon Trapa przestawimy. Mm, albo nie, niech on dalej, niech on sobie będzie stał tutaj. Niech on sobie będzie stał tutaj. Albo nie, albo nie, niech będzie tu jednak. Jednak zmieniłem zdanie. <laughs> Jednak tu wydaje mi się, że będzie lep- lepiej, bo wiecie, gdyby poleciał na mnie rush z dużej ilości fioletowych balonów, to... Okej, można już wysyłać kamo. Dobra, to jest to trochę problem. Gdyby on mnie teraz zrushował kamo, to byłoby po mnie, ale on tego nie wie. Yy, ja go mogę zrushować kamo balonami i zboostować. Tylko Quincy jest w stanie bić kamuflaż. Gdyby miał i samolot. I przez to to obronił. <laughs> Ale pech, że za mały rush wysłałem. Okej. I jest sap? Jest sap. Ale to spartaczyłem, nie? Bo mógłbym to wygrać w tym momencie, gdybym trochę większy rush wysłał. Ale właśnie tak sobie pomyślałem, nie no, nie będę czekał, bo kupi widzenie kamo. No i się na mnie to zemściło w tym momencie. Okej, wydaje mi się, że może dobrze by było ulepszyć reaktor pod damage. I dlaczego Bloon Trapa akurat w tym miejscu? Tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu jeżeli się napełni, Jeżeli Bloon Trap mi się napełni, to jest szansa, że wiecie, balony, które przedostaną się przez Bloon Trapa, bo będzie napełniony, przelecą sobie naokoło, ja zdążę zebrać kasę z Bloon Trapa i kolejny zostanie postawiony. Wiecie, o co chodzi? Tak jak teraz na przykład, nie? Że zaraz widzicie, zaraz leci kolejny Bloon Trap, że jest szansa po prostu, że dwa razy będę w stanie na ten sam rush odpowiedzieć Bloon Trapem. Tak przynajmniej ja bym to sobie wyobrażał. E, Okej, on generalnie, mi się wydaje, że... Dobra, nie ma potrzeby, żeby aż tak tryhardować, natomiast... Yy, Okej, za słaby rush z mojej strony, natomiast boostujemy, może się uda? On nie ma Bloon Trapa, więc to powinno się udać. Okej, całkiem spocona gierka. Niepotrzebnie, wydaje mi się, dostawiałem jeszcze jeden samolot. E, w sensie trochę spanikowałem, no nie ukrywam, ale jednak reaktor to reaktor połączony z samolotem, który też nie najgorzej sobie radzi. Um, Chociaż, no, no nie, no nie miałem wcale tak dużo jednostek, ale miałem jeszcze tego Bloon Trapa. No nie, no to to raczej, raczej bym wybronił, ale no trochę się przestraszyłem, jak zobaczyłem, że jednak leci dużo balonów. Przypominam, na tym trybie również one, również one poruszają się szybciej, więc gdzieś tam automatycznie, wiecie, <laughs> pojawiła mi się taka czerwona lampka, że może to mnie pokona, dlatego postawiłem ten samolot w odpowiedzi. Tak naprawdę nic się nie stało, bo chociaż może trochę zabrakło mi golda, żeby wysłać jeszcze większy rush. Przez to, że wysłałem, e, wie, wiecie, że postawiłem ten samolot. Natomiast no i tak wygrałem, więc e, to w sumie niewiele zmienia, ale tak sobie wiecie, e, zawsze nawet z wygranych meczów warto jest spróbować wyciągać, wiecie, jakieś wnioski, co ewentualnie przyszłościowo można poprawić. E, ja, jeśli chodzi o ten mecz, który zagrałem, to mogłem bardziej zagrać all in, czyli właśnie sprzedać ten samolot, drugi, który postawiłem i więcej, e, większy rush wysłać. Okej. Okay. Sniper, tack shooter oraz farma. To jest dobre połączenie jeszcze z Ezili, to jest naprawdę dobre połączenie. Oczywiście zaczniemy od tack shootera, e, później będziemy gdzieś tam szli pod farmy, chociaż na tym trybie speed dużo bardziej opłaca się wysyłać balony na przeciwnika, bo ten przychód, który wam wzrasta wraz z tym, jak wysyłacie balony na przeciwnika, dostajecie częściej, więc lepiej jest mieć go jak największego, bo dostajecie go częściej niż na normalnej gierce, dlatego to jest coś, na co raczej głównie warto zwrócić uwagę na trybach speed. E, oczywiście, mm, oczywiście tack shooter tak naprawdę lepiej nie mogliśmy trafić, bo jest to możliwie najlepsza jednostka do rozpoczęcia gry, więc na trybie speed jest w stanie sobie poradzić z większością rushy, jest to tania jednostka. On w ogóle na mnie nie wysyła balonów, dopiero teraz zaczął. No tak, bo on oszczędzał na tack shootera, widzicie? On oszczędzał na tack shootera i to przypłacił to tym, że ma mniejsze I K O ode mnie, a tak naprawdę oboje mamy takiego samego tack shootera. Okej. Spostrzegawcze osoby powiedzą, że Filip to wcale nie jest taki sam tack shooter, bo on ma ulepszone na dwa trzy zero, a ja mam na jeden trzy zero. Mm, no tak, zgadzam się, natomiast <laughs> mogę ulepszyć na dwa trzy zero, ale na razie, na razie nie ma potrzeby. Może lepiej właśnie jakbym postawił szybciej bohatera. Ustawiamy na strong, Ezili raczej bardziej opłaca się ustawiać na strong. Mm.
Dobra. Snajper na razie nie ma zastosowania, przynajmniej moim zdaniem. Później będziemy mogli go użyć, żeby zagrać... Um... Okej, jakby on wysłał na mnie różowe balony, to muszę już ulepszyć drugi, drugi górny tier. Później możemy go wykorzystać, żeby na przykład bronić się na D D T, bronić się na sterowce, bo tak shooter wcale nie jest aż taki mocny na sterowce, a snajper naturalnie jest mocny na sterowce, bo zadaje duży damage w jednym e, ataku, więc tym bardziej jeżeli ulepszymy go pod górną ścieżkę, no to, e, no to wiadomo, sterowce, sterowce powiedzmy będziemy mieli jako tako pod kontrolą. No i zobaczcie, on mega mocno tutaj defuje. Nie wiem, dlaczego na mnie nie wysłał bia- białych balonów, zmusiłby mnie tym do kupienia jakiejś defensywy, natomiast e, ja w tym momencie w ogóle nie jestem zmuszony do kupienia czegokolwiek. Dlatego bardzo, bardzo mi to na rękę, bo dzięki temu mogę, zobaczcie, nie dość, że dobrze farmić, to ciągle wbijam sobie tutaj ten przychód. Także sytuacja jest naprawdę mega komfortowa. Postawmy sobie farmera, bo nie chcę mi się zbierać tych bananków. Też czasem zapominam i potem ludzie mi w komentarzach wypisują, że nie mogą na to patrzeć, że ja nie zbieram tych, tych bananków, więc staram się nie powielać takich błędów, ale czasami jednak się zdarzają. Dobra. On ulepszył na gogle, na widzenie camo, trochę tego nie rozumiem. Czy ma rozprysk? Ma, czyli ma drugi środkowy tier, bo pierwszy środkowy tier to, jest, to są te gogle, gogle u snajpera, czyli możliwość widzenia camo, natomiast drugi środkowy tier no to jest taki rozprysk, więc no na razie nic niebezpiecznego dla mnie. <laughs> O, wiem. O, tu jest jedna bardzo istotna rzecz, faktycznie. Teraz to zauważyłem. Tylko snajper widzi camo, więc naturalnie dobrze by było pójść pod snajpera. Bo jedenasta runda, nie? Będzie dla mnie przypałowa, jeżeli nie będę miał snajpera. I środkowa ścieżka nie jest taka głupia. dwa trzy zero na początku, bo potem możemy pójść pod dwa cztery zero, czyli pod... E... Okej, kupię sobie to w sumie, dlaczego nie? Czyli pod um, zarabianie jeszcze na snajperze. Dobra, nawet pójdę pod damage pewnie. Czy on jest na strong? Nie jest na strong, ustawmy go na strong. I mogę mu dać priorytet na camo balony. Wydaje mi się, że to ma dużo sensu, bo resztą zajmie się ewentualnie tak shooter, nie? Jeżeli nie będą leciały jakieś camo balony. Więc damy mu tutaj priorytet. A, zasłoniłem głową. Tutaj zaznaczyłem, widzicie? To możecie ustawić, żeby bił camo balony, jeżeli jako priorytet, więc to warto sobie ustawić, jeżeli no nie macie innej jednostki na widzenie camo. Natomiast to może być zgubne, bo on na przykład mógłby wysłać rush, wiecie, e, regrow rainbowów. Czekajcie, bo w ogóle teraz muszę się skupić. Mógłby wysłać rush na przykład regrow rainbowów i po prostu e, parę camo, mm, parę camo czerwonych balonów i wtedy ja i tak e, atakowałbym te czerwone balony. Okej. Natomiast on w tym momencie poszedł pod górną ścieżkę. Tego ustawmy po prostu na strong. E, wydaje mi się, że duży rush z camo, chociaż Hmm, kamoceramiki mogą być problemem, ale musiałbym wysłać odpowiednio dużo w grupie. No nie jestem pewien, co się przebija przez takiego snajpera, a co nie. To wam otwarcie mówię. Bo to jest snajper... A nie, czekajcie, to jest, to jest w ogóle dziwne. To jest środkowa ścieżka połączona z górną po prostu. Czyli on nawet... Wiem, co się prze... Mm. Nie, z dolną. No to on nie ma nic na kamopancerz. W tym momencie. Jeszcze wyślemy coś takiego. I cyk, i buścik. Proszę bardzo. <laughs> No i mamy to. No i mamy to. Spoko. Fajnie, no czyli się udało. E, musiałem wysłać minimum rainbowy. Znaczy nie, nie musiałem rainbowów wysyłać. W sensie minimum... Mhm. Nie, nie musiałem, bo pomyślałem sobie, nie wiem dlaczego, ciągle myślałem, że on ma e, górną ścieżkę tam, a on miał dolną, bo był pod speed attack ulepszony, ale miał gogle, czyli musiał wybrać środkową ścieżkę, czyli nie miał tak naprawdę dużego damage'a tym snajperem. Szybko atakował, ten atak miał rozprysk, ale nie miał dużego damage'a, bo górna ścieżka jest ścieżką pod damage, a on w ogóle nic, wiecie, z górnej ścieżki nie, nie kupił, więc po prostu nie ma co się dziwić, że wygraliśmy. Polish Flag. <laughs> Gościu ma nick. Mm, był w Hall of Masters, więc ciekawie. Striker Jones na bardzo krótkiej mapie. Okej, taka gierka na deser, jako ostatnia w odcinku. Ice Monkey, okej. Dart Małpka i... I tak shooter. Mm. Czym ja bym chciał zacząć grać? Tak shooter, w ogóle same małpki primary. Chyba najlepiej tak shooterem. To na pewno, tylko to nie będzie łatwy mecz, bo on też mnie będzie rushował już od początku. Zastanawiam się, w którym miejscu na tej mapce postawić tak shooter. Ja zawsze stawiam jakby na dolnej części, ale wydaje mi się, że to może być błędne. Tutaj ja zawsze stawiam. A wydaje mi się, że lepiej tu jest postawić. O właśnie, o właśnie. O tym mówię. Zagramy tak jak on, bo on, bo on wie, o co chodzi. <laughs> Okej, to jest speed battle, więc oczywiście, że już lecą na mnie. Zróbmy tak. Okej. Na faster shooting. Postawiłbym też dart małpkę. Będę chciał to od razu chyba ulepszyć, wiecie? Od razu ulepszam. To nawet nie ma co czekać, bo jak mamy przeciwnika, który ogarnia, to naprawdę nie ma, nie ma totalnie co czekać. Czy ja chcę strikera? Na szybkie balony striker mi nie pomoże, ale z drugiej strony przydałby mi się poziom, nie? W sensie, jeżeli postawię szybciej strikera, to on będzie miał wyższy poziom, a tak naprawdę na tym poziomie już akurat jako tako powinno mi zależeć. Ustawimy go w tym miejscu, ustawimy go na strong. Wprawdzie nie wiem, czy to ma sens tak daleko. Hmm, teraz mogą polecieć na mnie już szybkie balony.
Ja bym zagrał kusznikiem. Dobra, kusznikiem może nie, ale możemy tutaj zagrać w taki sposób. Ustawić na first i po prostu pójść, o, w ten sposób. To nawet nie jest głupie, widzicie, całkiem fajnie sobie radzę. Ten kusznik w tym miejscu też nie jest głupi pomysł, to sobie też ukradniemy od niego. <laughs> Bo kusznika dobrze stawiać trochę, trochę tak jak Juggernauta, bym powiedział. Bo on ma całkiem fajną siłę przebicia, więc tutaj to ma sens, bo on, wiecie, będzie atakował tak po linii prostej w miarę, więc... Więc tak jak mówię, to, to, to jako tako ma sens. Okej, zaczynają mi się przedostawać balony. Raczej się tym nie powinniśmy przejmować. Ustawmy na first. E, a może powinniśmy? Dobra. No tak, szybkie balony będą dla mnie problemem. Natomiast teraz nie powinno się już aż tak przedostawać z tym tak shooterem z tyłu. On ma ice małpkę, okej. Tu bym dał raczej widzenie camo. I faktycznie może warto jest ulepszyć na jednego Juggernauta. Kurczę, nie wiem. Tutaj bym skopiował to stawienie kuszy. To jakby ma dużo sensu. Tu się chyba kuszę zawsze łączyło z górną ścieżką. To chyba ma jedyny sens. Żeby iść jednak pod damage. W tej części. Oj. Boost. Zdążę? Dobra, zagrajmy tak. Ice małpka. Okej. Aj, dziesiąta runda. Fiolety mogą polecieć. Potrzebuję Ice Shardsów. Okej. Mamy Ice Shardsy. Boost, nie mam boosta. Ajajaj, no, ale fa fajny meczyk, ale no miał dużo lepszą kontrolę od początku. Ładnie zagrał, ładnie zagrał. No, dużo lepszą kontrolę miał gości od początku. Ale mega fajna gierka, mega fajna gierka. Zastanawiam się, co mogłem lepiej zrobić. W pewnym momencie spanikowałem, miałem już mniejszy przychód. Nie czułem też tych Ice Shardsów. Też wydaje mi się, że powinienem sprzedać na przykład tak shootera i postawić te Ice Shards za tego górnego tak shootera, powinienem mieć też już Juggernauty generalnie. A nie miałem tych Juggernautów nigdzie. Więc wydaje mi się, że no Juggernaut mógłby mi tutaj sporo zmienić, szczególnie z, z fioletami, bo on całkiem spory damage zadaje, ma też sporą przebijalność. No ale dobra, nie można wygrać wszystkich meczy. Ode mnie, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. No i cóż, życzę, życzę wam miłego dnia, do, usły- do usłyszenia. Coś nie mogę się wysłowić na koniec. <laughs> Do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie ciepło. Cześć!